Everyone, witajcie, kochani. Święta, święta i po świętach dzisiaj pierwszy dzień powrotu do pracy. Właśnie wyjeżdżam, jest godzina 9, Arwi jeszcze śpi, a ja się przed sekundą obudziła i właśnie dałam ją do męża, a ja jadę. Idę jeszcze do apteki, na szczęście jest otwarta, właśnie zwątpiłam, ale muszę na jej kremy odebrać, bo po świętach to już nic tam nie zostało. Idziemy tylko po płyn do płukania, o ile jest otwarte. Home Bargains. Mam jeszcze 15 minut do pracy. Boxing Day wszystko jest puste. W pracy jeszcze mam 6 minut.
Do domu i wam coś pokażę. Mój mąż robił herbatę <laughs> i poszedł tulić się z córką. <laughs> Czy ten garnek jest do odratowania? Nie wiem. Nie wiem. <laughs> Cześć, everyone. Witajcie, kochani, w drugim dniu powrotu do rzeczywistości. Mamy czwartek i znowu jadę do pracy. Do pracy, rodacy. Dzisiaj też muszę zmontować filmik z Wigilii, bo jutro powinien pójść. <laughs> Więc zobaczymy, jak to będzie z czasem. Jesteśmy w pracy. Ostatnia zmiana zakończona, godzinę wcześniej dzisiaj, godzinę wcześniej wczoraj. <laughs> I czas do domu. Jutro przychodzą do nas goście, a dzisiaj będziemy pewnie coś sprzątać i gotować może, nie wiem, wyjadać resztki. <laughs> Zobaczymy, jak się Enaja dzisiaj czuje, bo nie mówiłam, znaczy mówiłam chyba, znaczy jeszcze nie nagrałam tego, ale pewnie powiedziałam, że w święta Enaja miała bardzo zły przypadek właśnie wysypki i tak dalej. No, więc miejmy nadzieję, że już jej lepiej. Rano było troszeczkę lepiej. Połowa jakby odpadła. No, dobra. Jadę do domu, bo mąż ma na 5:30 zlecenie na lotnisko, więc bardzo się cieszymy, że skończyłam wcześniej. Mogę do Was chwilę pogadać, bo czekam, aż mi szyby odparują. <laughs> Dobra, na razie, pa.
Sat Sri Akal everyone, witajcie, kochani. Idziemy do kościoła. <laughs> No. Zobaczcie, entuzjazm jest. Chociaż z domu dojść, wyjść nie chcieli. I don't know. We're going this way, Arvi. Let's go. <laughs> Idziemy do kościoła na pożegnanie roku. Miejmy nadzieję, że jesteśmy na czas. <laughs> Yeah, he's listening me, yeah?
Yeah. He's not running on the road. He's not running on the road.
Yeah, he's not running on the road, hopefully.
He's very good.
<laughs> Very good he is, yeah? He's a baby Jesus, yeah.
It was fun.
In the parents. Już po mszy. Pełni entuzjazmu. Muszę powiedzieć, że powoli dochodzimy do dobrych wyników. Slow down. No, byliśmy całą mszę w miarę spokojnie i przyjemnie. Oprócz tego, że wyjedli po pięć mini paczek tych Haribo. No ale wszystko ma swoją cenę. No, w każdym bądź razie było ok. Tyle zeżarli. Sylwestrowe zakupy. Careful! No, we look slowly! Slowly, Arvi!
Okay, let's pack our shopping. Right, sorry. I'm going to the car. Anaya, this way! Zrobiliśmy sobie takie sylwestrowe zakupki, słuchajcie. <laughs> Takie pierdołki. Oczywiście nasza podstawa żywieniowa. <laughs> Bułki. Chcę zrobić, no, mam śmietany dużo, więc. I tutaj taka, nie wiem, chyba to jest babka, mi się wydaje. No i jajka. Jechaliśmy po jajka, bułki i pieluchy. Jeszcze sausage rolls i serek. A po mszy będzie rosołek.
Get ready to slow motion freeze. We're frozen, but not for long, because it's time to dance. Last time to dance.
Tom idzie do pracy. Czas na pożegnanie.
Daddy, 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 where are you?
<laughs> Bye bye! And Arnie, look, Daddy is going. Daddy is setting off. Ready, steady. Is going. Is going. Hey. Say bye bye to Daddy.
Bye.
See you in next year.
See you in next year.
<laughs> Oh, see you in next year.
See you next year.
<laughs> Bye.
Niektórzy już odpadli z imprezy. Klimatycznie się zrobiło. Przeleżakowaliśmy trochę. Potańczyliśmy. Teraz poleżeliśmy. O, to fajnie wyszło teraz z tyłu, takie lampki. To muszę włączyć lampki u góry, kurde. <laughs> Ostatnie dni już, bo niedługo będziemy ściągać w przyszły weekend. Idę włączyć. Odpaliłam. Wow, wow, wow. <laughs> Jest godzina 17 w Sylwestra, słuchajcie. <laughs> Jedna już odpadła. Arwi też już nie jest zainteresowany Sylwestrem. Może jak zaczną fajerwerki jakieś puszczać, to wtedy. A tak to idę się ogarnąć, idę się wykąpać. Potem dzieci wykąpię już na Nowy Rok. <laughs> Nie na Sylwester, tylko na Nowy Rok już. Bo Sylwester już dla nas zakończony, słuchajcie. No i to tyle. Idę sobie pierożki też rozmroziłam sobie, żeby sobie właśnie podgrzać ładnie i zjeść, ale no. I to tyle. Sylwester zakończony. Jutro w planach mamy jechanie. O, mi się zimno zrobiło, od kiedy wyszłam spod kocyka od Enai. Jak usypiałam to, czy usypiałam, jak kazała sobie <laughs> się przytulić, żeby zasnąć, to się przykryłyśmy i było tak cieplutko. A teraz tak mi, brr. Dobra. Chciałam powiedzieć, że jutro jedziemy do Gurdwary, do świątyni i większych innych planów nie mamy. Mąż będzie pracował pewnie do rana i jutro jeszcze też wieczorem, <laughs> więc wiecie. <laughs> Ale fajnie to wygląda. Tak klimatycznie. Może sobie świeczuszki odpalę. Zjem pierożki, włączę jakiegoś filma może. No i tak pożegnamy ten stary rok. Na kolację sylwestrową obsmażam sobie pierogi oraz robię kurczaka.
Happy New Year! Happy New Year!
Again.
Happy New Year! Happy New Year!
Together!
Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year!
Szczęśliwego
Szczęśliwego
nowego roku!
nowego Roku!
Szampańskiej Zabawy! Życzymy? My! Happy New Year!
Happy New Year, wish you a Happy New Year. Happy New Year, Happy New Year.
Look where Anaya is hiding. Yes, I can see your stars. <laughs> Wszyscy wykąpani, była druga impreza, teraz jest już kolejny odpoczynek. <laughs> No, jest godzina 20:30. No, więc pewnie jeszcze nas czeka jedna imprezka i idziemy spać. <laughs> Nie wiem, słyszymy fajerwerki, ale jakoś nie ten, nie wyłapaliśmy jeszcze ich. Chcieliśmy czekać w oknie, a tego nikt nie chce robić. Teraz jest przerwa, siesta. Lekka była przekąska kolacyjna. No i tablecik. I nie wiem jeszcze, czy idę kłaść ich o tej 21:30 może, czy poczekam, aż padną, zobaczymy. <laughs> I don't know.
Nie tutaj.
22:30. Śpią. Mogę im iść balować do salonu. <laughs> Mąż wpadł na chwilę 15 po 11, gdzieś do wpół, no, <laughs> żeby właśnie chwilę spędzić te ostatnie w tym roku razem. Za dwie północ. Fajerwerki grzeją, a Enaja się właśnie obudziła.
Życiu. Na szczęście szybko zasnęła i już minutę po północy mogłam sobie z mężem porozmawiać i oglądaliśmy razem fajerwerki. Najpierw on mi wysłał superaśne, gdzie był, a potem oglądaliśmy z naszego <laughs> okna. Mąż wrócił gdzieś o 3:30 i imprezowaliśmy do 5. A teraz Wam nagrywam to w nowy rok o godzinie 11, a pobudka była o 7. Arwi wstał o 7, a Naja oczywiście balowała z nami między tam 3:30 a 5, no bo jakby to mogło być bez niej. <laughs> Więc tak spędziłyśmy Sylwestra i teraz zaczynamy nowy rok. Na razie, pa pa! Impreza do białego rana. Jest godzina 5:15. Mąż wrócił gdzieś o 3:30 i wznowiliśmy Sylwestra. A teraz czas spać. Dobranoc. Wszystkiego dobrego w nowym roku. What did you just say?
It's amazing.
It's amazing. <laughs> Say Happy New Year.
Happy New Year.
New Year.
New Year.
Szczęśliwego
Szczęśliwego nowego Roku.
nowego roku. Mua.
Mua.
<laughs>
Happy New Year.
Is it?